Nauczyłaś się wierszyka? Mm. A dlaczego jeszcze nie ma naszej pani?
Tak,
No bo nudzi mi się.
Proszę o ciszę. Dzisiaj przed wami ważna lekcja. Dziękuję. Będziemy się mianowicie uczyć o naszych znaczkach.
Nudy.
Czy wszyscy widzą moje znaczki? Jak każdy kucyk, ja też urodziłam się bez nich. Miałam gładki bok.
O, jaki słodki kucyk!
Aż pewnego dnia, gdy byłam w waszym wieku, odkryłam nagle, że mam na boku piękne znaczki.
Ale ma włosy!
Tak, tak, wiem, ale daję wam słowo, że tak się wtedy nosiło grzywy. Postanowiłam zostać nauczycielką i kwiatki symbolizowały nadzieję, że pomogę swoim uczniom rozkwitnąć, zachęcając ich do nauki. Uśmiechy zaś to symbol radości, którą miała im sprawić nauka ze mną. Czy ktoś mi może powiedzieć, kiedy pojawiają się nasze znaczki?
O, o, o! Kiedy już odkryjemy, dlaczego jesteśmy wyjątkowe?
Zgadza się, Twist. Znaczki pojawiają się na naszych bokach dopiero, kiedy zrozumiemy, na czym polega nasza wyjątkowość i czym się różnimy od innych. Zapamiętajcie proszę, że to czasem bardzo długi proces i żadne prośby, groźby ani błagania nie są w stanie go przyspieszyć ani skrócić.
Co?
Apple Bloom, czy ty podajesz liściki?
A, a, ja...
Czy to jest aż tak ważne, że nie może zaczekać do przerwy? Tu nic nie ma.
Tak samo jak na jej boku.
Nareszcie. Idziemy do Mam to czasopismo. Coś słodkiego, mam miętowe pałeczki. Sama je zrobiłam.
Mm-mm.
Poprawią ci humor, zobaczysz.
Nie.
Nie wiem, po co był ten cały wykład o znaczkach. No wiesz, wyczekiwanie na znaczki jest dla maluchów. Ty masz znaczki, ja mam znaczki, wszystkie już mamy znaczki. Znaczy, prawie wszystkie już je mamy. Nie martwcie się, i tak jesteście zaproszone na moją imprezę znaczkową.
To będzie wielkie wydarzenie.
Każda zabawa, którą urządzam i którą uświetniam swoją obecnością, jest wydarzeniem. Raz, dwa, znaczki już mam!
Każcie się wypchać.
Do zobaczenia! Gładkie boczki!
Gładkie boczki!
To okropne, po prostu okropne.
Och, nie przejmuj się tym tak bardzo. Kiedyś ci wyjdą. Każdemu kucykowi wychodzą.
Ale ja nie chcę ich mieć kiedyś tam. Ja chcę je mieć od razu. Nie mogę iść na znaczkową imprezę do tiary bez znaczków. Nie mogę już.
Oczywiście, że możesz. Ja też na swoje znaczki musiałam się naczekać, a dzisiaj jestem z nich bardzo dumna. Gdy już wiedziałam, że będę prowadzić farmę, wyszły mi na boku te trzy czerwone jabłuszka. <laughs> Ale wiesz co? Babci Smith znaczki też wyszły późno. A Big Macintoshowi też.
Nie wiem, w jaki sposób miałoby mnie to pocieszyć. Najwyraźniej to u nas rodzinne i wszystkim nam znaczki wychodzą tak późno. To u nas rodzinne. To u nas rodzinne! To u nas rodzinne! Tobie na boku wyszły trzy jabłka, babci Smith wyszła szarlotka, Big Macintosh ma połówkę jabłka. U mnie na pewno też będą jabłka. Jabłka, jabłka, jabłka! <laughs> Oj, Oj, jabłuszka.
Naprawdę?
Zdrowe, pożywne jabłuszka tylko u mnie!
Soczyste i słodziutkie, a ile zastosowań! Mm, do jedzenia? Do zabawy? Mm.
Ej, uważaj trochę!
Do malowania abstrakcyjnych obrazów. Po prostu musicie kupić trochę naszych jabłek.
<laughs> Moja młodsza siostra.
A pan? Nie kupi pan jabłek?
E, nie, dzięki.
Dlaczego?
<laughs> Bo mam w domu.
Jest pan pewien?
Jestem prawie pewien.
Jest pan prawie pewien, ale całkowitego przekonania to pan jednak nie ma, prawda?
A, a jeśli kupię te jabłka, to pozwolisz mi odejść?
No jasne.
Reszty pan zapomniał.
Woohoo! Jeszcze paru takich i znaczki mi wyjdą na bank. Ciekawe, jak one będą wyglądać. Torba z jabłkami? Zadowolony klient z jabłkiem? Hmm, może powinnam najpierw zwiększyć sprzedaż. Dotknęłaś, to kupuj! Gotówka lub karta?
Naprawdę mi przykro. Wracaj! Uff. Posłuchaj, Apple Bloom, nie możesz!
Należy się dycha.
Ale ja tego nie kupowałam.
Terefere. Dawaj dychę, paniusiu.
Apple Bloom! Najmocniej panią przepraszam, jest nowa. Proszę, to dla pani. Gratis. To też. I jeszcze to. Zapraszam częściej. Do widzenia!
No co?
Ujmę to tak, tu się kończy nasza współpraca.
Co? To jak ja teraz zdobędę moje znaczki?
Spływaj do domu!
Hmm.
Uch, posłuchaj, skarbie, wiem, że ci się dłuży czekanie na własne znaczki, ale tego się nie da przyspieszyć. Poza tym jesteś jeszcze malutka. Czy twoje koleżanki mają znaczki?
No, Twist jeszcze też nie ma.
Może będzie wam raźniej pójść razem na zabawę.
Mhm.
No sama widzisz, na pewno będziecie się dobrze bawiły. A teraz leć do koleżanki.
Nie wolisz, żebym została z tobą i ci pomogła?
Ej! Kto upaćkał moją rakietę?
Nie, zmykaj.
O, to ty, Apple Bloom.
Tak myślałam, że może byśmy poszły razem na zabawę do Tiary. Ja nie mam znaczków, ty nie masz znaczków.
Cóż, um... Prawda, że mój znaczek jest super? Zawsze lubiłam robić własne słodycze, ale nie wiedziałam, że to jest to coś, co mnie wyróżnia. Fajnie się składa, co?
O tak, fajnie się składa.
Ej, to nie znaczy, że nie możemy iść razem na zabawę. Bo chyba nadal chcesz iść na zabawę?
Pewnie, że chcę. Chociaż to już pewne, że będzie tam jedynym kucykiem bez znaczka, a to niewyobrażalny obciach.
O, ktoś tu ma czarną, burzową chmurę nad głową. Może coś na to poradzę. Ach. Co się stało, mała?
A, no bo dziś jest zabawa i wszystkie kucyki mają już swoje znaczki i ja też bym chciała mieć znaczek, ale nie umiem sprzedawać jabłek, a tak bardzo bym chciała iść na zabawę. Ale jak mam iść, jeżeli nie mam znaczka? Chociaż wszyscy mówią, że kiedyś mi wyjdzie, ale ja chcę już teraz!
Znaczek? Ja ci mogę załatwić znaczek o tak.
Applejack mówi, że to zawsze trwa i że mam czekać, aż sam wyjdzie.
Ale po co masz czekać, jeżeli można to przyspieszyć?
No bo Applejack mówi, że...
Ej, kogo chcesz słuchać? Swojej siostry czy kucyka, który jako pierwszy miał znaczek na boku? Zawsze lubiłam latać, ale nigdy nigdzie się nie śpieszyłam. Dopiero na pierwszym wyścigu odkryłam, że jestem super szybka i proszę! Ten piękny znaczek pojawił mi się na boku. Dobrze, proste kolana! Musisz się trochę rozluźnić. Chodzi o to, żeby zrobić jak najwięcej rzeczy w jak najkrótszym czasie. Przy którejś ujawni się twój talent. Jesteś gotowa?
Jestem gotowa!
Pytałam, jesteś gotowa?
Jestem gotowa!
Żonglowanie! Lotnia, start!
Wow! Oj!
Karate, start!
Oj!
Latawiec, start! Kucykowe derby na rolkach, start! To było, to było, to też było.
W tym nowym stroju po prostu przyćmisz inne kucyki. No wiem. I jak on pięknie podkreśla moje znaczki. Lubię się wyróżniać. Wiesz, to musi być okropne, tak zupełnie niczym się nie wyróżniać. Daj spokój, ja nawet nie chcę o tym myśleć.
To też było i to było.
Co za koszmar! Już po mnie! Ja jedna niczym się nie wyróżniam.
A może jesteś dobra w jedzeniu ciastek?
W jedzeniu ciastek?
W jedzeniu ciastek?
W jedzeniu ciastek!
Naprawdę jestem ci wdzięczna za pomoc. Jesteś świetną trenerką i wiele się od ciebie nauczyłam i mogłabym się nauczyć więcej, ale ciastka na mnie czekają! Widzimy się na zabawie! Pinkie Pie, zaczekaj, już idę! Że też ja sama na to nie wpadłam. Jestem świetna w jedzeniu ciastek. To przecież oczywiste. Dobra, to gdzie te ciastka? Już mogę zacząć je wsuwać.
Na razie ich nie ma.
O,
Ale ty mi je pomożesz zrobić!
niech będzie. Za pieczenie ciastek chyba też wychodzą znaczki.
Mąki przyda się do tego szklanka cała, tak na pierwszy rzut. Coś kwaśnego i słodkiego dodaj zaraz i soli też dosyp ciut. Jak czegoś brak, poprawisz smak, gdy wanilii dasz ekstraktu. Więc się nie bój nic i do czterech licz, to naprawdę bardzo łatwe. Pieczmy, babeczki razem pieczmy, babeczki marzeń pieczmy, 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 pieczmy!
Proszę, proszę, proszę!
O, wyszło ci znacznie lepiej niż poprzednie.
Na piekarza chyba też się nie nadaje. Hmm, spójrzmy prawdzie w oczy. Nigdy nie będę mieć znaczka na boku.
A to co jest?
Że niby co? Czy ja coś mam na boku? Mam coś? Mam coś, mam coś!
O, wyszedł mi znaczek! Czy to miarka do mąki? Nie. Miska na ciasto? Nie. A może ciastka? To są trzy babeczki.
Mąka, to jest mąka! Tak, odgadłam! W co się bawimy teraz?
Hmm.
Może w bingo? Może w bingo?
Hmm.
O, a co wy tutaj robicie?
Upiekłyśmy ciasteczka, chcesz spróbować?
Nie, dziękuję. Chociaż wyglądają <laughs> apetycznie.
Twilight, musisz mi pomóc.
Co się stało?
No bo dziś jest zabawa i wszystkie kucyki mają już swoje znaczki i ja też bym chciała mieć znaczek, ale nie umiem sprzedawać jabłek, ani piec ciastek, a tak bardzo bym chciała iść na zabawę, ale jak mam iść, jeżeli nie mam znaczka, chociaż wszyscy mówią, że kiedyś mi wyjdzie, ale ja nie chcę czekać! Chcę znaczek teraz!
E, nie rozumiem. Co ja mogę zrobić?
Mogłabyś mi wyczarować mój znaczek na boku.
Nic z tego, Apple Bloom. Najpierw musisz odkryć, w czym jesteś najlepsza.
Bardzo cię proszę, wyczaruj.
Naprawdę mi przykro.
Och, proszę, proszę, proszę!
No dobrze, dobrze.
Och, dzięki, dzięki, dzięki! Tak! Wiedziałam, że ci się uda. Oj.
Strasznie mi przykro, ale mówiłam ci.
Jeszcze raz, jeszcze raz!
O.
O! Oj! O! O! O, o, oj, o!
O. Nie ma takiej mocy, która by przyspieszyła pojawienie się znaczków.
Beznadzieja. Koszmar! Nie idę na żadną zabawę. Nie mogę iść. Wszyscy się będą ze mnie nabijać i przezywać mnie i się śmiać. Nie zniosę takiego obciachu.
Na pewno nie będzie tak strasznie.
Nieważne. Nie ma mowy, żebym poszła na zabawę.
Ten kolor bardzo ci pasuje.
A co jest do jedzenia?
Widzisz mój znaczek?
Więc to już tak późno? Zapomniałam, że Pinkie Pie jest gospodynią zabawy i że zabawa odbywa się w cukrowym kąciku.
Masz tu czapeczkę moja zapominalska!
Jeśli się trochę postaram, to uda mi się prysnąć.
Ej! To jest moja zabawa i pierwszy kęs tortu należy się mnie.
Na pewno będą same pyszności.
A próbowałaś już ciasteczek?
Nie.
Spróbuj. Wtedy weszła moja mama.
Dobrze, Apple Bloom. Jeszcze troszeczkę.
Apple Bloom, więc jednak! Gdy usłyszałam o Twist, myślałam, że nie przyjdziesz. Tak się cieszę, że się przestałaś przejmować tą całą historią. Kiedy będzie pora, znaczki same ci wyjdą. Nie ma sensu tak się denerwować. Zostawię cię, koleżanki do ciebie idą.
No, no, proszę, proszę, kogo my tu mamy?
Masz fajny kostium.
To nic wielkiego. Zwykła stara szmatka.
Szkoda, że ci zakrywa znaczki. Ach, nie, no przecież ty ich nie masz.
A właśnie, że mam.
<laughs> Jak to? Od kiedy?
Od, um, od dzisiaj rana.
Jeśli je masz, to mi je pokaż.
E, e, nie mogłabym, naprawdę. Moje znaczki są takie niesamowicie piękne, że gdybym je pokazała, to wszyscy by patrzyli tylko na mnie, a nie na ciebie. Przyćmiłabym cię na twojej imprezie. Słowo daję, że nie mogłabym ci tego zrobić.
Eee, nieważne, wcale ich nie chciałam oglądać.
Dobra, no to widzimy się później. Miłej zabawy! Oj! O!
O!
Co za pech!
No wiesz co? Ten twój znaczek to chyba jakiś niewidzialny.
Kłamczucha!
Gładki boczek.
Gładki boczek! Gładki boczek!
Co jest złego w gładkim boczku? Pytam, czy jest coś złego w gładkim boczku? Nam chodzi o to, że ona jest taka zupełnie nieciekawa.
Nie! Ona ma wszystko przed sobą.
Może być najlepsza w czym zechce. Jej możliwości są wprost nieograniczone.
Może być wielkim naukowcem, albo słynną artystką, albo znaną pisarką, albo nawet burmistrzynią naszego miasta.
Ale nie będzie taką zołzą jak wy dwie.
Ej, to jest moja zabawa, a wy trzymacie jej stronę?
Jasne.
Wam też jeszcze nie wyszły znaczki. Myślałam, że jestem jedyna.
Myśmy też tak myślały.
A ja wam powiem, że jesteście wielkimi szczęściarami.
Co takiego? One są szczęściarami?
Wciąż mają przed sobą radość odkrywania, kim są i do czego zostały stworzone.
I mają na to tyle czasu, ile zechcą. Nie tylko jeden dzień.
Myślisz, że będziesz... A może mnie za szybko wyszły te znaczki?
Ej, czy wam zupełnie odbiło? To jest moja zabawa i wszystkie kucyki mają się zajmować mną!
A co tam? Dla nas jesteś spalona, prawda, kochana? Raz, dwa znaczki mam!
Nie teraz, Silver Spoon.
Jestem Scootaloo!
A ja Sweetie Belle.
Apple Bloom.
Ta piosenka jest taka odlotowa!
Mogłabym tańczyć tak do rana. Skoro już jesteśmy przyjaciółkami, no bo jesteśmy przyjaciółkami.
No oczywiście, tak wiele nas łączy. Nie wyszły nam znaczki, Tiara i Silver Spoon działają nam na nerwy.
Są nie do zniesienia.
<laughs> No więc jeżeli tak, to może razem spróbujemy się dowiedzieć, jakie mamy zdolności.
Uuu, o, y, możemy założyć sekretną paczkę.
To bardzo fajny pomysł.
Sekretna paczka! Tak, przyda nam się nazwa.
Trójka bez znaczków?
Beznaczkowo fantastyczny?
A może na przykład znaczkowa liga?
To jest super!
Będziemy się wspaniale bawić!
I nikt nam nie przeszkodzi!
A może by to uczcić tymi pysznymi ciasteczkami?
Nie ruszaj tego! Wiem, co mówię.
Więc może lepiej tortem?
Tak!
Chodźcie!
<laughs>
Droga księżniczko Celestio, jedna z twoich najmłodszych poddanych nauczyła się dziś czegoś ważnego na temat przyjaźni. Czasem myślisz, że masz w sobie coś, przez co możesz stracić przyjaciół.
A tymczasem właśnie to coś pomaga ci ich zdobyć i poznać lepiej samego siebie. Hmm?